Hej, witam was wszystkich w tym króciutkim, prawdopodobnie króciutkim i niespodziewanym filmiku. Byłem teraz na pawilonie zwierzaków i robiłem sobie swojego peta, którego zacząłem sobie szkolić powoli. Ma takie mniej więcej statystyki i no i na razie wygląda spoko, tylko to miecz i tarcza tak jakoś tak średnio, bo to jest bardzo randomowy spell, zaraz o nim opowiem, ale najpierw co robimy w tym odcinku i gdzie jest reszta? No w tej chwili to w zasadzie trzeba zrobić coś, w czym i tak, no to trzeba będzie odhaczyć, ale chciałem to pokazać na odcinku. Coś, w czym i tak reszta ekipy by się tak specjalnie nie przydała, tak samo oni będą musieli to zrobić u siebie, to znaczy spell od nauczyciela trzeba będzie wziąć, od tego jest specjalny quest na 7. level. Mam już zresztą 10. na tej postaci. Skończyliśmy poprzedni stream na 9. Zrobiłem parę tam poboczniaków, też poszukałem Smithów, mniej więcej tylko jeden na Alei Kolosów został. Po co? No po to, że no na potrzeby odcinka nie trzeba będzie pokazywać, myślę, że czegoś takiego. Tylko raczej naszą wspólną grę, a ja chciałem tak bardziej szybciej podekspić, żeby tylko sobie naładować na przykład energii i podbić właśnie trochę tego peta.
I'm so glad you want to learn ice magic. You need a blessing from the giants.
Już ma prastary, jeszcze do legendarnego go dociągnę i jestem ciekaw, jaki kolejny talent dostanie. No ale na sam początek staw w centrum miasta.
Fill this bucket with the unnaturally cold water from the pond at the cottage, and then take tree outside.
O nie, jeśli się okaże, że cały ten quest to będzie pójść do stawu i zwróć kartę, ten odcinek będzie miał z 5 minut. Znaczy tak czy inaczej się spodziewałem, że to będzie króciutki, poniżej 10-minutowy, ale to już jest przesada trochę. Zobaczmy, co się stanie.
Fill the flask with cold.
Okej, nie, idziemy jeszcze do Norberta, brawo. Do Norberta. I będziemy musieli pewnie tą wodę zamrozić. Mi się wydaje, że już chyba robiłem tego questa, bo do tego momentu jeszcze dotrwałem, jak ostatnio grałem lodem, ale niewiele dalej. Jej, zamarznięta, świetnie. I teraz mamy pójść do... O, od razu mi zespoilerowali, kto się pojawi. Gdzie jest ten Cliff? W dzielnicy handlowej. O mój Boże. No i tak, bo mi obiecałem powiedzieć, co umie mój pet. No więc mój pet to w tej chwili umie... Daje mi ostrze lodu, a także takie coś, co jest spoko. Znaczy to drugie na tych pierwszych levelach to się nie przyda, myślę, absolutnie, no bo teraz szkoda pipsów. Lepiej zużywać w tej chwili, gdzie jesteśmy w fabule, pipsy na ataki niż na ostrza. Ale ważne, że mamy ostrze, to jest super, bo ostrze lodu, z tego co kojarzę, dostaniemy dużo później i mamy ostrze tak wcześnie w grze i to jest bardzo w porządku.
Obrona 4%, co nie jest za dużo, bo to jest mimo wszystko dosyć mało. Ale jeszcze atak 7%, to jest fajne statystyki, myślę, mi się wylosowały. Dobrze, że nie ma jakichś takich bezsensownych głupot w stylu, nie wiem, bonus do woli, czy na przykład tej zręczności, chociaż zręczność jest raczej okej. Tylko tak, to jest w porządku, a miecz i tarcza to jest bardzo, bardzo śmieszny spell, ale najpierw Klifelka, proszę bardzo, słowo mocy, Fusroda i mistrz mrozu.
You shout the words of you talk. You summon a master of frost.
Tylko mnie nie bij, proszę bardzo. Ja tylko chciałbym powiedzieć, chciałbym z tobą chwileczkę pogadać i... Nie, ja nie ośmielam, ja tylko... O, ogromna moc. Nie, ja jestem po twojej stronie, dokładnie. O, tak, tak. Nauka... Ale nie bij, no co ty, stary, no przecież... Okej, na szczęście nie trafił, ma cel taki, że ja pierdzielę. Na czym ja skończyłem? Aha, no tak, miecz i tarcza to rzecz, którą mój pet może randomowo wykastować podczas normalnej rozgrywki i daje to coś takiego, że w randomowym momencie nagle jego tura nadchodzi i wyczarowuje mi randomowe ostrze i randomową tarczę. No to jest trochę głupie, no. Znaczy, o ile randomowa tarcza to się może przydać, bo a nuż, to akurat przeciwnik rzuci spela właśnie tego żywiołu i coś się przyda, coś mi tam zaabsorbuje, to randomowe ostrze to jest kurde 1/6, bo chyba nie ma tutaj ostrza harmonii, więc 1/6 szans, że akurat będzie ostrze, które mi się przyda, co jest mało, no. Proszę bardzo, oddaję ci questa. I pułapka lodu, cieszę się, strasznie fajny spell, dobra, spoko. No i w zasadzie tyle chciałem pokazać w tym odcinku. Nie mam teraz za bardzo jak pokazać gierek, tylko bo mi się skończyła energia, bo w tej chwili tak wygląda, mam już zmaksowaną statystykę siły i zręczności oraz mocy. To są statystyki chyba, wszystkie mi dają siłę? Nie, to mi dawało odporność, dlatego to stwierdziłem, że też mi się przyda. To zwiększa wszystkie statystyki, a siła daje między innymi obrażenia. Teraz chciałbym zbufować wolę. Jak wolę zbufuję, to jeszcze to się może podniesie do ósemki, może do dziewiątki. Zobaczymy, dokąd to nawet poniesie. No i w zasadzie no, tyle chciałem pokazać w tym odcinku. Reszta ekipy też sobie w tej chwili zrobią questy na te spele i będziemy mieli gotowe. Tylko co jeszcze mógłbym chcieć zrobić? Na przykład przyjąć, bo nie kupowałem jeszcze u ciebie. Mamy teraz bałwana, co jest super fajne. No i już mamy jakiś construct, możemy sobie zrobić już jakiś constructed deck, no nie? No bo mamy pułapki już, mamy ostrze, snake'i się przydadzą, te tarcze są niepotrzebne, nie wiem, jeden heal albo dwa niech zostanie, nie no jeden niech będzie. I jeszcze, nie no, pułapka, dwie pułapki się nie przydadzą, ale jeszcze jednego bałwana wsadzę.
To jeszcze mam pomysł taki, żeby sobie od razu zużyć te pipsy zwykłe, znaczy tego, punkty treningowe i kupić sobie chyba śmierć. Myślę, że pójdziemy w śmierć, bo zmyłka jak najszybciej to jest podstawa. To kupię sobie to, kupię sobie to i kupię sobie to. No, tylko te wróżki to ja bym chciał wywalić mimo wszystko. A zamiast tego wsadzić, no właśnie z jakiegoś upiora. No i chyba tyle. A raczej nic tutaj więcej nie potrzeba na razie. I ostatnią rzecz, jeśli chodzi o sprawy te, które trzeba już odhaczyć, czyli chciałem pójść sobie do ciebie. Kiedyś stałaś tam, teraz stoisz tu, czemu tak robisz? O, przepraszam, WhatsApp. Ona daje tarczę i jak jest tarcza z twojego żywiołu, zawsze jest darmowa, chyba że jesteś harmonią, wtedy nie masz żadnej. Także proszę bardzo, tarcza śniegu, cyk. No i fajnie, no i super. Tyle speli odblokowaliśmy na tym odcinku, że ja pierdzielę. O, Chloe wyszła. Wyszedł. Cokolwiek. No. Jeszcze jedną rzecz, ostatnią i możemy już kończyć w zasadzie ten krótki odcineczek. A, i jeszcze jedna rzecz, którą chciałem omówić, w sensie, a to jest dla chłopców, tam jest dla dziewczynek. Nie jestem przekonany, czy będą się pojawiać streamy z tej serii. Ja nie jestem przekonany, czy nie wolałbym nagrywać odcinków. Bo na ostatnim streamie no było w porządku, podoba mi się czat, uwielbiam czat i fajnie się gada z czatem, fajnie się porusza tematy czatu i to jest najlepsze. Ale kiedy gramy we trójkę, to zaczyna denerwować to, że 130 levele rzeczywiście chodzą wokół nas. O ile chodzą wokół nas tylko i nie wchodzą do walk, to jest w porządku. Jak wchodzą do walk, to trochę to psuje i rujnuje nam rozgrywkę. Tak delikatnie tylko, ale trochę mimo wszystko tak. O, myślałem, że mam to w wspólnym banku. A nie, wsadziłem sobie już do tego, do ekwipunku. Bo mam nową maskę. Ona daje nawet bonus do energii. 7, ale super. Będę teraz szybciej zwierzaka robić. Oraz mam taką zbroję. <laughs> I ona jest kozacka, bo daje mi mroźną ośmiornicę i teraz będzie dużo szybciej się zabijać bossów. Daje mi nawet bonus do odbicia, jakby to miało mi się przydać jeszcze kiedyś. No, także fajnie. To mi daje celność. Celność jest OP w tej chwili. Dlaczego? Bo kurde, ile ja razy klapię. Nie wiem, to coś się stało z tą klapą. To zaktualizowali, bo ja 3 razy z rzędu klapnąłem, jak robiłem sobie dzisiaj poboczniaki tego samego spela. Nie wiem, czy mi się kiedykolwiek to zdarzyło wcześniej, no ale teraz się zdarzyło. No nie wiem, co się dzieje. No dobra. Piękny dom mam, prawda? Tutaj taki przestrzenny przede wszystkim. No. Nie ma za dużo spamu.
Okej, no więc co do odcinków, to oczekujcie jeszcze, no dzisiaj albo jutro, prawdopodobnie jutro, jak nie jutro, to na pewno pojutrze. Postaram się wrzucać jak najwięcej i jak najszybciej. Mimo że to w sumie nie ma sensu, bo jak będę wrzucać za często i za szybko, to nikt nie będzie tego oglądać, ale to w zasadzie to dla mnie to nie ma różnicy, czy dam wam wolną wolę, jak chcecie to oglądać, no nie? No to tak, to nie wiem, standardowo zachęcam do komentowania i subskrybowania, I guess, to chyba tak się chyba kiedyś mówiło. No i cześć.